W poprzednim odcinku, kiedy wyprawialiśmy sobie imprezę, to przesiadywaliśmy się na piętrze, po czym dobrze się bawiliśmy. Ale nie było fajnie to, że ochroniarze o 2 w nocy się podzieli, ale zjedliśmy tyle narkotyków. No chyba, że nie zjedliśmy tylu, to spakowaliśmy w moim aucie, w bagażniku. Ale spokojnie, wyjechaliśmy dość znacznie wcześniej, niż zapotrzebowaliśmy. Po czym ochroniarze przyjechali o 2 w nocy. Po czym zaczęli szukanie od razu. Przez co no pierwszy skład, po czym pierwsza osoba, która weszła na górę, umarła. I druga osoba została postrzelona. I wy wiecie, kto to zrobił? Dowiecie się już i w dzisiejszym odcinku. Miłego oglądania. Życzę. Szkoła podstawowa. Godzina 7:30. Dwóch policjantów przyjechało tutaj. Podziało się w szkole. Po czym ja, Konradek i Oskarkiem staliliśmy w korytarzu. Nie wyobrażając to, dlaczego policjanci tutaj przyjechali. Oskar, co jest? Chyba wiem, dlaczego tutaj policjanci przyjechali. No, dlaczego? Ponieważ ochroniarze tutaj byli wcześniej w nocy, po czym ktoś zaatakował, ale nie wiemy, kto to zrobił, bo od kilku lat w szkole nie działają monitoringi. No to teraz wiem. Ej, Oskar i Konrad, chodźcie do Grubego i Grzegorza. Okej, rozumiano. I ja postoję sobie tutaj. Po czym ja z Lubczykiem przyszliśmy do nich. Grzegorz, co chcesz? Ja mam do was pytanie. Czy to nie wy zabiliście tego ochroniarza? No, bo my jesteśmy ciekawi, bo podejrzewamy coś takiego o zgonie dwóch ochroniarzów w tej szkole. My nic nie wiemy. I ja też w sumie nic nie wiem, no to tyle chcieliście. W sumie to tyle było. Po czym pan dyrektor, a dokładnie pani dyrektor, przyszła inwestygować. Dzień dobry.
Dzień dobry, jestem policjantem, a dokładniej jestem komisariatem śledczym, którego właśnie sprawdzamy, robimy zdjęcie i właśnie bierzemy jego krwi i robimy właśnie badanie DNA, kto to zrobił i kim oni byli. I ja już wiem, kto to byli. To nie... To byli moi ochroniarze. Czy pani właśnie wcześniej kupiła ochroniarza w szkole jeszcze wcześniej? Tak, obsługiwali w Warszawie i w Lublinie, a teraz w Rybnie umarli. Bo ktoś tam zabił, a może ktoś jest mordercą. Tylko co najgorsze, od 20 lat monitoringi nie działają z powodu braku zasięgu i bez finansu na baterię. A, okej. Może niech pani pójdzie do drugiego kibla, bo tam też kolejny nieżyjący ochroniarz leży. Okej, zrozumiałem. Po czym pani poszła w stronę uczniów zapytać ich. Dzień dobry, chłopaki. Dzień dobry, panie dyrektorze. Czy wy wiecie na temat morderstwie ochroniarzy? Ja nie. Ja też nie. Ja w sumie też nie. Ja tak samo. Na pewno, bo mi coś tu podejrzewa, że któryś z nich ktoś zabił. My jesteśmy pewni, że to na pewno nie my. Okej, racja. A jak coś, to ja idę właśnie do drugiego ochroniarza, tam gdzie też zginął. Po czym pani dyrektor też dotarła i właśnie pyta do drugiego policjanta. Dzień dobry, przyszłam do pana obejrzeć ochroniarzy. Dzień dobry, panie dyrektorze. W czym mogę pomóc? Właśnie przyszłam obejrzeć ochroniarza. Czy wszystko w porządku? Nie żyje też. Aha, po pierwszy ochroniarz jest tam, który też nie żyje. Chyba pan wie. Sumiejo. Lekcja chemii. Godzina 5. Mamy właśnie lekcję chemii, którego mieliśmy temat o niczym. Mieliśmy z nauczycielem, psychologiem, Samsungiem Marleyem, który jest nie tylko psychologiem, ale też pedagogiem, nauczycielem chemii oraz <clears throat> fizyki.
Klaso, powiedzcie mi, czego mieliśmy ostatnio lekcji z pierwiastków? O tym, że na pierwiastku mieliśmy S, R, A, K, A. Nie k***a sztecie. Może ktoś inny. Albo do odpowiedzi pójdzie Marcin. Czemu ja? Co ja zrobiłem złego? Przecież ja już byłem pytany <coughs> kilka dni temu. Jesteś wylosowany. Dobra, pierwsze pytanie. Jak się nazywa pierwiastek z Einsteina? E S, czyli S to jest po polsku E S, tak, dokładnie. To może Lubczyk. Panie Lubczyku, drugie pytanie dla ciebie. Jakie pierwiastki mają organezon? Certyfikowany jako orgazm. Nie orgazm i sam jesteś orgazmem. Pała. Pała to będziesz miał na dupie. Przejście mam do ciebie.
Uwaga, uwaga, tu mówi dyrektor Marcin Popieżko. Proszę przyjść wszyscy do mnie do gabinetu w tej chwili.
No już, proszę wychodzić z sali i pójść do gabinetu dyrektora. Po czym wszyscy klasa weszli do dyrektora, do gabinetu. Dzień dobry, właśnie wołam was o rozmowę i właśnie będziecie przyznali się do winy. Kto to zrobił i kto zabił mojego ochroniarza. No przyznawać się, ale już. Albo wszystkim zwolnię ze szkoły na 2 tygodnie. No halo, odpowiadajcie uczniowie. Proszę. Dzień dobry. Jestem policjantem. Nie chcę was nikogo zranić, ale pani dyrektor, jest pani aresztowana za posiadanie, za zakładanie grup przestępczych jako ochroniarza. To nie byli ochroniarze, to byli złodzieje i gangsterzy. Co? Za co niby? No nie. Dobra, idę.
Po czym dyrektor została przewieziona do więzienia. Dzień później w szkole podstawowej mieliśmy normalnie. I ja z Lubczykiem, z Grubym i z Łukaszem gadaliśmy o temacie, którego no wiecie, o co chodzi. Którego się nigdy nie spodziewaliście. Po czym policja przyszła i mówi: dzień dobry, właśnie odkryłem, że Filip i Grzegorz właśnie uderzyli dwóch ochroniarzów i bardzo dobrze postąpiliście. Gratulacje. Cześć, my? Tak, wy. <coughs> Dziękuję bardzo, panie policjanci. No to macie wypłatę. Możecie sobie kupić kebab, kepsa. Naprawdę dziękuję. Nie ma za co. Także miłego dnia. Życzę wam miłego dnia. I już jadę. Do widzenia. Do widzenia. Po czym właśnie się kończy seria o aresztowaniu dyrektorki i szpiegowaniu. Ale spokojnie, Sejm się już z tym zajmie. Do zobaczenia.